Kuba, wcześniejsze mecze z Zagłębiem nie układały się dla was najlepiej, ciężko się wam grało. Dzisiaj pewnie pokonaliście.
Co mam powiedzieć, no. Zagłębie zawsze jest dla nas trudnym przeciwnikiem. Nie gra się nam z nimi najlepiej. To jest kwestia, mi się wydaje, jakiegoś tam podejścia w naszej głowie. No. Ileś tam meczy z rzędu z nimi się źle grało i potem mi było coraz ciężej. Ale dzisiaj przełamaliśmy tą pasę i oby tak już zostało.
No właśnie, chyba też była potrzebna tobie ta bramka na przełamanie w końcu.
Potrzebna była. Bez komentarzy.
Kuba, od początku sezonu trener rotował tym składem, teraz krystalizuje się ten wasz trzeci atak z Radkiem i Milanem. Czujecie się już zgrani?
Powiem, że z Milanem i z Radkiem gra nam się naprawdę coraz lepiej. Nie wiem, czy to widać na lodzie, czy nie, jak to wygląda z góry, ale na lodzie naprawdę czujemy, że to coraz lepiej wychodzi.
Dziś ten mecz wyglądał dobrze, jednak ta trzecia tercja troszeczkę wkradła wam się chyba rozluźnienia.
Na pewno mi się wkradł rozluźnienia, był tam wynik bodajże 6-1, tak, czy 6-2 i potem już wiadomo, jak to jest, no. Ale wynik był spokojny, także te trzy bramki czy dwie Zagłębia to nic się nie stało, że tak powiem.